Dobra, siemano, kolejny odcinek, kolejny, pierwszy odcinek nowej serii, nowego sezonu w sumie Minecrafta z rana. Łapcie książeczkę. Też tak myślę, żeby was... Mewy latają. Żeby was za dużo nie zanudzać jakimiś tymi szukaniami tego wszystkiego znowu od nowa, to... O! Na dzień dobry statek z tymi. To myślę, że będzie to takich sporo cięć tutaj zrobionych. Tak więc myślę, że teraz widzimy się dopiero gdzieś w jakiejś wiosce. Więc zaczynamy przygodę. Miejmy nadzieję, że z tym światem nic złego mi się nie stanie. Dobra, jesteśmy w wiosce. <clears throat> Więc fajnie, w miarę szybko poszło dzisiaj znalezienie tej wioski. No jak widzicie, w porównaniu do zeszłego... Najpierw się prześpijmy, dobra? Potem, potem powiem, co chciałem powiedzieć może. Nowy dzień. Pierwsza skrzyneczka. Nie będziecie mnie atakować, nie? Za to, że was troszkę okradnę. Nie będziecie. Super, dzięki. Jesteście super. Patrzcie. Chłop elegancko w, w tej diaksowej czapce. Dużo jabłek. Jedzonko. Nie bij. Yy, co? O. Są. O, zobaczcie. Nowi. Widzicie? Wieśniacy mają nowe profesje. Yy, nowe profesje, są strażnicy dodani. Gdzie tu się wychodziło? A, to ja tego nie... Są strażnicy, są nowe profesje, yy, nowe wioski, jak widać. Troszkę lepsze. Lepsze, większe, ułatwiające trochę życie. O, żelazo, żelazo, super. Łuczek daj. Ruda żelaza, okej, bierę. I też, nie wiem, czy zauważyliście, czy zwróciliście uwagę, w którymś domku to było, gdzieś tu, znaczy w którymś takim tym, gdzieś, o!
Dodałem też waystony, żeby nie tracić czasu na zbyt duże podróże. Nie tracić czasu po prostu na podróże. Bieganiem możemy te waystony sobie craftować i tak naprawdę stawiać, gdzie nam pasuje. Więc takie, więc takie to ułatwienie sobie dałem. No taka ta wioska nam się średnio trafiła. No mam dziewięć żelaza i tego też to trzeba by przepalić, tylko nie mamy czym przepalić. Aha, to dziwnie postawione po prostu. O, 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 rudy węgla. To nam będzie potrzebne do waystone'a. Co to jest? Blok węgla, super. Nie chcę też rozwalać za bardzo tej wioski, bo to będzie nasz... O, i tu jeszcze cmentarz jest. O, proszę. Ej, taki dosyć ciekawy jackpot nam się tu trafił. Czekajcie, tu gdzieś jest... No właśnie. Ja bym to wolał zniszczyć. Okej. Dobra. Lutnijmy sobie to na szybko. Dynie, bla, bla, bla. Tu nic nie ma. O, tak jest. Pięknie. Zobaczcie. Już jakieś ten tu... Totemik. Co ty gadasz? Nie mam slota na totem. Co to jest? Armor. Damage, arrow. Ja mogę jakoś... Co to jest? Speed, wszystko, speed, velos. Ej! Tu nawet nie wiedziałem, że takie coś jest. O, patrzcie, jaki fajny. Jakieś opisy tu mamy, coś. Ale fajnie. Kurde, nie mam slotu na totem. Może sobie to dodam? Taki slot na totem, żeby był po prostu. Tu nie ma żadnego tego. Już ten cmentarzyk mamy? Skórę jeszcze zabierzemy z niego i już. Taki mały, ale ma, jest totem. To jest...
Chyba dodam jeszcze sobie slot na totem od następnego odcinka. Jak już mam totem, no to dlaczego z niego nie... A ja tu byłem. A, bo to się tak jedno na drugim wygenerowało. Śmiesznie, śmiesznie, nie powiem. E, dobra. Okej, co ja chciałem? Chciałem kobla. Patrzcie, jest drugi Waystone. Nice. Czy ja tak... O, mogę? Mogę. No i petarda. Tak to my możemy grać. Czekajcie, tam był chłop, który tym handlował, nie? To daj to. Nie wiem, to on jedną chciał, czy więcej za to? Zaraz zobaczymy. dziesięć, patrzcie. Co mamy? Klatę mamy. Ty, robimy seta, tak o. Wow. Ekstra. Od razu żelazny set. Siema. Kill off, miecz, siekiera może być ta. To kozak. Mhm. Tu go nie ma. Strażnik. Ty jesteś oceanografem. To... Ty, to jesteś ty, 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 ty. O! Aha, to jest za trzy aż. No ale dobra. Masz doniczkę? Nie masz. Jedną doniczkę potrzebuję. Już tak, żeby się tego pozbyć, to wtedy... O! Pyk. Daj. Dzięki. Miło było z tobą robić interesy. Okej, to ja myślę, że też będę starał się robić trochę krótsze te odcinki. Będę się starał, nie wiem jak to wyjdzie. Myślę, że tu na dzisiaj zakończymy. Chyba że... Aha, ja nie mam tego. Nie mam, nie mam, nie mam... Nie mam łopaty żadnej. Co ja wszystkie te wyrzuciłem? Eee, jeny. Czemu tak? Gdzie my mamy? Nie mamy żadnego piasku. Weźmy sobie, zbierzmy piasek, wrzućmy go już też, niech się tam przepala. Aha, super, dzięki. Ile go mamy? Jeszcze dziesięć piasków. Żeby mnie tu żaden teraz ten... Zbierzmy od razu.
Cztery te, dobra. To mamy. Myślę, że może jeszcze zrobimy. Już mamy seta, mamy seta. Um, tu nic nie mam. O Jezu, czy ty możesz? Dzięki. Zróbmy jeszcze od razu plecak, to już będziemy naprawdę... Oczywiście plecak pod wodą, który da nam oddychanie. Dobra, lecimy z powrotem do wioski. Co mogę powiedzieć? Naprawdę dużo nam ta wioska dała. Nie ty, nie do ciebie. Chcę do tego dużego domku iść z powrotem. To był tutaj domek. Tu mogę to siekierą zrobić, dzięki. Odłóż śmieci znowu. Okej. Co? To niech się nam przepala. Co jeszcze będę potrzebował? Wełnę. Daj wełnę. Dzięki. Zrobimy... A, ja tu gdzieś czosneczek w zasadzie. O, ma ładny fioletowy ten. No, bardzo lubię fioletowy kolor. Czy gdzieś go stąd widzę? Gdzie ja to... Gdzie go posadziłem? Nie widzę. Ale tu mamy... Proszę, jasno-niebieski z tego zrobimy. Jasny. Ja bym go zabił i chciał ten kask. Ale pewnie to tak nie będzie działać, więc wolę nie ryzykować, bo mnie zaczną wszyscy bić od razu. Nie, co tu jest za zgromadzenie? Ilu was tu? Ej, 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 no co wy? Cyk. Śpiwór. Kwiatek. Niebieski śpiwór. Czy jeszcze coś? Czy skóra, dwa żelaza, szkło się przepala, złoto. Nie mam złota, tak więc nie zrobię dzisiaj plecaka, bo sobie złoto wymieniłem na złote marchewki na statku. No cóż, niestety. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Akurat idzie noc, więc co mogę powiedzieć? Trzymajcie się, cześć!